Cześć, witajcie serdecznie, kolejny szybki wypadzik, a ja wracam na żwirownię znajdujące się niedaleko Metalchemu w Opolu. Na moim kanale znajdziecie odcinek, na którym łowiłem tutaj szczupaki w okresie wiosennym, a dzisiaj wracam i sprawdzam, czy można tutaj połapać jakiś fajny białoryb w okresie letnim. Sporo jest tutaj tych żwirowni, jest czym wybierać. Ja wybrałem sobie dwa zbiorniki, na których będę wędkować. Jednym z nich jest taki mały, kameralny i bardzo mocno porośnięty zbiornik znajdujący się między dwoma większymi o powierzchni półtorej hektara oraz średniej głębokości dwóch do trzech metrów. Co tutaj możemy złapać? Słuchajcie, to przede wszystkim wzdręga, lin, karaś oraz szczupak. A drugim będzie dużo, dużo większy zbiornik już o powierzchni gdzieś około ośmiu hektarów oraz również średniej głębokości dwóch do trzech metrów, na którym spodziewać się możemy takich rybek jak karaś, wzdręga, szczupak oraz okoń. Przyjadę tutaj dwukrotnie w godzinach porannych. Na każdy z tych zbiorników poświęcę sobie jakieś trzy cztery godzinki, aby sprawdzić, co tutaj można złapać z tak zwanego marszu, ponieważ nie kręciłem tutaj wcześniej, nie wędkowałem, więc tak jak przyjechałem, to siadam i zaczynamy. Słuchajcie, szybki wypad, żwirownię Metalchem. Tak jak Wam wspominałem, bardzo porośnięty zbiornik, więc na początek wyciągam sobie teleskopik i połowię gdzieś tam na dwunastym metrze na spławiku. Wyciągnę sobie też bacika i połowię sobie tutaj blisko tego drzewa, a ewentualnie później przesiądę się na federka i połowię gdzieś tam na dwudziestym, dwudziestym piątym metrze. Miejsce naprawdę bardzo trudne, mało miejsca tutaj jest, tak jak widzicie, wiaderko mam pod dupą, ręcznik, tutaj niezbędne przynęty, wędeczka na takiej super podpórce, jak tu widzicie, naturalnej. Jedna tutaj jeszcze rozłożona dodatkowo. To nie są łatwe miejsca, ja takie bardzo właśnie miejsca lubię, są trudne, nieoczywiste, nie wiadomo jaka tu jest ryba, trzeba się postarać. No i stawiam zestawy i sprawdzam, co tutaj można złowić. Widzę, że już zaczyna się tutaj niezłe bąblowanie na wodzie, więc szkoda czekać, zaczynamy. Jest pierwsza rybka. <laughs> No ładny okoń, więc są tu i okonie. No więc jeszcze dodatkowo tutaj muszę dopisać okonia, że występuje na tym łowisku. I jedziemy dalej. Bacika sobie rozłożyłem, więc zaczynamy, słuchajcie, zabawę. Coś czuję, że to będzie niezła jadka z tymi wzdręgami. Ale zobaczymy, może coś innego się jeszcze uda przyłowić.
Płoć jakaś. O, pięknie. No już taka pod osiemnaście centymetrów, bardzo fajna. O, ładne branie. O! I co jest? Płoć. Nie, krąpik. Krąpik. No proszę bardzo, jeszcze krąpik się zameldował. <laughs> A miałem nadzieję, że będzie coś ładniejszego, ale też jest dobrze. No, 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 no i, i, i. I coś jest, coś ładniejszego. Byczek. Niestety. Moi drodzy, byczki tutaj również są. Jak tam mój przypon? Może coś z tego jeszcze będzie. Ale może jeszcze coś. <clears throat> Ojejku, byczek, niestety. Jest. Troszeczkę coś większego, bo czuję. O, o proszę, jaka piękna płoć. No to już jest naprawdę ładna. Cały czas jestem aktywny na tym feederze, ale niestety jak na razie poza paroma wskazaniami nic tutaj się nie wydarzyło. Poza tym zaczepem, który teraz złapałem. <laughs> Tak jak powiedziałem, aktywnie na feederze, nic się nie dzieje. Pomimo tego uważam, że bardzo fajny zbiornik, można tutaj fajnie połapać. Są na pewno jakieś większe ryby, te mniejsze udało mi się odłowić. Fajna zabawa. Myślę, że warto tu przyjeżdżać, poświęcić sobie czas na taki zbiornik i zobaczyć, podnęcić, zobaczyć, co tutaj tak naprawdę siedzi w tej wodzie. A czuję, że naprawdę są tutaj naprawdę fajne ryby. Ja z tym zbiornikiem już się żegnam, przenosimy się na kolejny. Zapraszam.
Wyczaiłem sobie tutaj super miejsce, więc od razu ją zająłem. Zdecydowanie większa, szersza. Z tyłu też mam jakieś tam miejsce, więc od razu rozłożyłem sobie federka. Będę łowił również na teleskopik i spławiczek, więc sobie skonfrontuję tutaj te dwie metody. Zdecydowanie tutaj można powiedzieć, że jest więcej tej ryby. I wzdręga, i jakaś płotka, więc płotkę dopisuję tutaj do atlasu występujących ryb. E, zbiornik w ogóle strasznie fajnie porośnięty. Jest tutaj naprawdę dużo szuwar, które rozdzielają ten ośmiohektarowy tutaj zbiornik na takie równe jakieś tam w miarę części, takie można powiedzieć oczka wodne, nie? Więc jest tutaj naprawdę ciekawie, pachnie tutaj również jakimś linem, karasiem. Warunki pogodowe różnie, trochę deszczu, trochę słońca, wieje, chmury, więc są zdecydowanie inne. No ale cóż, czekam tutaj na jakąś fajną rybę, zabieram się z powrotem do wędkowania i zapraszam. Już branie jest. O, ładna. Co to? Wzdręga. O, ładna, ładna. Piękna. Coś było, coś chyba większego. Kurde, dobra. Założę mu teraz kukurydzę. Może tam jeszcze jest ta rybka, zobaczymy. O, jest większa, jest większa. Tak jak powiedziałem, jest. O, widzę, że jest większa. Już mi się tam błysnęła w wodzie. Tak, ale piękna płoć. Wow. Ja pierniczę, to są takie płocie. Nie spodziewałem się w ogóle tutaj takich rybek. Troszeczkę sobie teraz podnęcę. O. Nęcę sobie mało, ale dosyć często. Podrzucam tym rybkom tam to żarcie i na razie się fajnie sprawdza. Coś fajnego wzięło, coś fajnego. Ciekawe, co to jest. No albo jakaś medalowa płoć, albo jakaś inna rybka. No, na, no nie wiem, nie wiem. O kurczę, co to mamy, co to mamy? Ale piękna wzdręga. Spójrzcie, jaka piękna wzdręga tutaj wzięła. <laughs> I wzdręgi takie duże tutaj nawet są. I płocie, no coś wspaniałego. Dzikie, wspaniałe miejsce i dzikie, piękne ryby.
Jest piękna rybka kolejna, dwie godziny już za mną. Tak jak widzieliście, i piękną płoć złapałem, i piękne wzdręgi, i kolejna piękna płoć. Wcześniej albo rozpiór, albo jakiś krąpik, nie wiem dokładnie, ale dopisujemy do atlasu występujących tutaj ryb. Myślę, że jeszcze tutaj posiedzę z godzinkę, półtorej i będę kończyć na dzisiaj to wędkowanie. Jeszcze sobie tutaj przerzucę parę razy na federku, bo widzę, że cały czas mam jakieś fajne wskazania. Więc może, może coś mi się tutaj jeszcze trafi na tego federa. No i tak jak mówiłem, jest coś na federze, coś tam muciło, muciło na dumbbellsa. Wzdręga. A więc wzdręga. Już miałem nadzieję, że coś innego. No i już kolejne, już kolejne branie jest. Jest, pięknie. No myślę, że na dzisiaj już mi wystarczy. Naprawdę fajnie połapałem tutaj tych rybek. Można powiedzieć sportowo. Naprawdę tej ryby jest tutaj masa. Może nie połapałem tych szlachetnych tak zwanych ryb typu karaś, lin, czy może nawet jakiś tam karp jakby tu się zdarzył. Ale słuchajcie, na mapie Opola myślę, że to miejsce jest naprawdę godne uwagi. I wydaje mi się, że tutaj trzeba po prostu sobie podnęcić tą miejscóweczkę. A ja łowiłem z marszu, więc udało mi się złapać to, co się udało, ale i tak jestem z tego naprawdę zadowolony, bo naprawdę się nałowiłem, aż mnie naprawdę plecy i dupa boli. Więc słuchajcie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.